Siemaneczko, witam serdecznie na wykopkach. Bardzo się cieszę, bo uzyskałem nowe pozwolenie. Tutaj mamy taki sad. Tam jest chyba... Tam dalej, tam dalej. O, tam z dziesięć rzędów jest. O, ciągnie się. Także będzie mega, mega tutaj chodzonko. Ale najpierw chciałem dokończyć to, co zacząłem, czyli troszeczkę pochodzić w tym kapslowym lesie tam. I oczywiście mam reklamówkę na te butelki, które tam zostały. Więc te buteleczki po piwie, po winie, po wódce, które tam były, co obiecałem, że zabiorę. Oczywiście zabieram. Myślałem o nich nawet, był dość długo. No i w końcu się udało. Śniegi się rozpuści-, rozpuściły, można iść. Także ja dotrzymuję słowa. Nie tak jak jed-, jeden kłamczuszek YouTube'owy. <clears throat> No, także, także chodzimy, relaksujemy się. No i cieszę się, że właśnie to pozwolonko dostałem. Także sad będzie czesany. Może trochę dzisiaj, może też oczy-, i na pewno w innych też odcinkach. No to do zobaczenia. Dobra, mamy buteleczki. W końcu trafią tam, gdzie trzeba. Tutaj dwie. Zrzuciłem je z góry. Z tego wąwozu tutaj kapslowego. A tutaj skitrałem. O, depozyt butelkowy. Proszę bardzo. Buteleczki lecą. Coś tam gada, że dla pieniędzy sprzątam. Tak, szczególnie jak jadę dwadzieścia kilometrów w jedną stronę, to wtedy naprawdę nachapię się tak tej kasiory. Ho, ho, ho. No dobra. Ale my się mamy tu dzisiaj relaksować, a nie denerwować. Okej. Miejscówka oczyszczona. Można zacząć chodzić z wykrywką. <laughs> A, jeszcze, jeszcze jest buteleczka. Ale to jest buteleczka. Ha, nie, niczego sobie. O, raczej zawartość nie jest oryginalna. To jest buteleczka po kaskadzie, oranżadzie. Niektórzy... To, to jest tak. W różnych regionach inaczej się nazywał ten trunek. A właściwie nie trunek, tylko napój. Kaskada, ptyś. Jeszcze jakieś inne nazwy były. Piszcie w komentarzach, jak u was się nazywały. Taka buteleczka jeszcze. Tylko trzeba ten szlam ze środka tych biednych żuczków. Tu nas wpadało dużo. O, i jeszcze jedna flaszka.
O, mam tutaj sygnał osiemdziesiąt jeden osiemdziesiąt cztery. Ciekawe, co tutaj jest. Przekonamy się. Nie jest chyba super głęboko. Tak. Powinno być tutaj, w tej, w tej kupce. Co to może być? Obrączka ptasia? <laughs> No i nadal jest rejon tego łownego ptaka. Dzięki, że mi wyjaśniliście. Rozwi- rozwiązaliśmy zagadkę. A monetka, proszę Państwa. Jakaś lekka. Ła! A, myślałem, że to pierwsza reakcja <laughs> międzywojnie. Ale to jest dwadzieścia groszy P R L, proszę Państwa, aluminium. Coś mi tutaj tak przez sekundę. <laughs> Widzieliście, jaka reakcja była. Byłem w szoku. <laughs> No ale jest, dwadzieścia groszy P R L. Pierwszy fant, pierwsza monetka. No ale wykrakałem, można powiedzieć. Dosłownie. <laughs> Tylko odgarnąłem ściółkę i, i jest oczywiście kolejna ptasia obrączka. Czerwona. Z którego roku? Sprawdzić czy nie? Czy nieważne? siedemnasty rok. Czyli sześć lat temu, no pięć i pół roku temu, gdzieś tutaj na tym drzewie jakieś ptaszysko dorwało gołębia. I to nie jednego. Gdzieś tam dalej chyba raczej, bo to wyżej były te obrączki. Chociaż to drzewo wygląda na takie, na którym mógłby siąść ten ptak. Jest obrączka, lecimy dalej. Ciekawe, czy takie grzyby też są jadalne. Może jednak nie będę próbował. Sanitozol zawiera około zero przecinek sześć dichloroformu, dichloroforu. No nieważne. Cena detaliczna siedemdziesiąt cztery złote, proszę Państwa. Czyli aluminium mi wpadło. O, i mosiądzu w postaci łuski z pepeszy. Kojarzycie takie małe pieski, które za siatką są cwane i zaczepiają, a jak się otworzy furtkę, to uciekają? No właśnie. Więcej nie trzeba mówić. O, mamy tutaj na szczęście nie na kości, tylko na patyku. Na patyku obrączka, piętnasty rok. O, tutaj są piękne grzybki. Pięknie tutaj obskoczyły cały ten pieniek. Bardzo fajne. Lubię grzyby. <laughs> Chodźmy zobaczyć, co tutaj się dzieje, bo widzę jakąś przepaść ogromną. <laughs> A tutaj płynie rzeczka. Wow, ale spadł. <laughs> Skarpa. I tutaj jest zakole Opatówki. No nieźle. A tu taki wielki wąwóz. Mega. Chyba nie uda mi się... A, kto tam wie, może mi się uda. Jakoś, jakoś tam przejść na drugą stronę. A jak nie, no to sturlam się po prostu. Co za problem. Jestem okrągły, to będzie mi łatwiej. Ho! Jo, piernicze. Ze dwadzieścia metrów. Ha! Ale to jest potężne. Piękne te, piękne te krajobrazy moje. Powiem nieskromnie. <laughs> Piękne grzybki. Tutaj ten grzybek ma jeszcze tutaj zapas wody. Taki ma dzbanuszek w środku. Kieliszek. Tutaj wygląda to drzewo, jakby to był jakiś tron leszego. Może to jest jego właśnie ubikacja, nie wiem. Miękka, przyjemna, w dotyku na pewno. Tutaj też jakieś piękne drzewko powalone. Całe zamszone. A pod spodem ktoś tu rył. Jakiś, jakiś zwierz. Także oddalam się od tego miejsca, żeby zapachów nie zostawić więcej. Żeby wrócił tu. Jak mu wygodnie. Może ten leszy tam śpi. Wow. Nie wiem, czy to będzie widać. O, tutaj taka kulka czarna na drzewie. Ogromne gniazdo. Może to być gniazdo jakiegoś łownego ptaka. No a ja tutaj sobie zostawiłem te śmieci i idziemy do sadu. Bo jednak ten wąwóz dla mnie był zbyt wysoki, żeby go pokonać. Więc sobie pójdziemy trochę po płaskim, pochodzimy łatwym, czyli po sadzie. O, jest nawet właściciel. Przyjechali ciąć drzewka z platformy. No, z platformy ciężko się tnie. Chyba że się powoli jedzie, no to tak. Ale jak jedzie szybko i co trzy drzewka pyk, pyk, pyk i jedziesz dalej, nie zdążysz uciąć jakiejś gałęzi. <laughs> No, wtedy ciężko. Dobra, lecimy. W takim razie najpierw tym bocznym rzędem, znaczy międzyrzędziem. Może dzisiaj uda mi się przejść trzy długości. Ja pierdzielę. Pierwszy, pierwszy sygnał. <laughs> I mamy, mamy w bryłce monetkę.
Ja cię wykrakałem znowu. <laughs> Tym razem druga monetka i tym razem jest to międzywojne. Ale czad. Ale czad. Pięć groszy czy dwa? Pięć. Ja nie mogę. Jest piątaczek. O, miało słońce wyjść o jedenastej i wyszło. No pięknie. Pięć groszy. Trzydziesty siódmy powinien być chyba. Trzydziesty pierwszy. Wow. No to takiego rocznika jeszcze nie mam. Pozdrawiam wszystkie roczniki. Trzydzieste pierwsze. Niedługo stówka pyknie. <laughs> Ja cię. Aż mi się łapa trzęsie z tego wszystkiego. No muszę się pochwalić, przepraszam, że przerywam. Tylko wszedłem na państwa sad, pięć groszy z międzywojnia. trzydziesty pierwszy rok.
Który?
trzydziesty pierwszy.
Wow.
Mega, naprawdę.
Tutaj rozumiem.
<laughs> Także lecę dalej. To dopiero początek. Dosłownie. A, tym razem szpachelka. <laughs> Oj, ten pierścień się odczepił jeszcze. I zachował. Drewna nie ma, tylko uchwytu. Kolejny dołek i coś takiego, jakaś nakładka mosiężna, mosiążek wpadł. Taka prostokątna, może też od jakiegoś uchwytu. Jelec. Z pół minuty się zastanawiałem, co to kurczę jest. Jakaś przypinka? Nabijka? A to jest rozerwana łuska. Rozwalona, no dosłownie przypomina jakiś kwiatek bardziej niż łuskę. Albo machającego chłopa. Hej! <laughs> O, jak pięknie. Piękne słoneczko daje energię. Ale w takie błoto nie chciałbym wejść. Na razie. Znaczy chciałbym, ale nie w błoto, bo to, to przecież jakbym tutaj stanął, to zaraz by cała, cały gumiak był oblepiony. I tak są oblepione. Sygnał równiutki osiemdziesiąt, czasem skoczy osiemdziesiąt jeden. Ciekawe, co to będzie. Ano, jest to kawałek aluminiowej blaszki. Teraz jest lepiej. dziewięćdziesiąt jeden, ale spada do osiemdziesiąt cztery. O, trochę skaczący sygnał.
Ale wyższy od tamtego. Ciekawe. Jest to po prostu większa aluminiowa blaszka. I krecik wypchnął tutaj z bryłki kulkę. Szrapnelową prawdopodobnie. Ale jest taka okrąglutka piękna. Może i... Może i muszkietowa. Ale raczej szrapnel. Bo tutaj przechodziły różne fronty. Ale łuchę teraz rąbnąłem aluminiową. To od jakiegoś sygnalizatora chyba, czy coś. A J z małych liter jest tutaj. I tyle wyczytałem. Już tłumaczę. Przeszedłem do połowy tego międzyrzędzia i zawróciłem z racji tego, że jechał, jeździł cały czas ciągnik i nie słyszałem, co kopie. Więc tak jakbym przeszedł do połowy i z powrotem, bo już jestem prawie przy tym miejscu, gdzie wykopałem pięć groszy międzywojnia. Czyli tak jakbym przeszedł jedną długość. No i proszę Państwa, tutaj jest... <laughs> Widzicie to? Nożyczki. Ale jakie długie, jakie wielkie. Jakie piękne chyba będą też. Miejmy nadzieję. Wow! <laughs> Kurde, zarosły tutaj porządnie. Jak widać. Chciałbym, żeby były kompletne. Może da się je uratować jeszcze. Ja pierdzielę. Patrzcie na to. <laughs> Mega. Spójrzcie, jakie prześliczne nożyczki. Przepiękne. Oczywiście zostawię sobie je. Piękny artefakt. Może uda się je zanurzyć w jakimś roztworze i troszeczkę się wyczyści. Można w occie, ale nie wiem, nie wiem. Najpierw poszoruję delikatnie, żeby to się nic nie połamało. Chyba najgorsze miejsce tutaj jest. O, tutaj trochę. No nie wiem. Piękny artefakt. <laughs> Cieszy równie bardzo jak monetka. Oczywiście międzywojenna wygrywa dzisiejsze wykopki. Ale to jest fant numer dwa. Definitywnie. <laughs> O, jak fajnie. Nie wiem, co ta rękawiczka chce mi przekazać. <laughs> Pieruńska rękawiczka.
Nigdy nie byłem w Ambonie. I dzisiaj to się stanie. Dzień dobry. Urbex Ambony. Ładny widok. Także ja na dzisiaj kończę. Fanty oczywiście zacne. Znaczy fanty jak fanty. Przede wszystkim przepiękna monetka. O! Przepiękna monetka, która zrobiła mi dzisiaj dzień. pięć groszy. Mamy ptasich obrączek i super, mega, hiper wspaniałe nożyczki. <laughs> Także dziękuję bardzo za uwagę. No i na pewno tutaj wrócę do tego sadu. Pozdrawiam serdecznie. Hej! Hejo!